Bardzo serdecznie w drugim odcinku serii Zagrajmy w Minecraft i jak widzicie, jesteśmy w innym miejscu. Teraz wam pokażę, gdzie jesteśmy. Jesteśmy w nowej bazie, którą zrobiłem tutaj, w tym miejscu. Baza jest o wiele większa niż poprzednia, jak można to zauważyć. Magazyn tutaj jest. Tutaj mamy pokoik mały. Budowanie zajęło mi to około 20 minut, nie więcej. Dzisiaj też rzuciłem odcinek ze Sandy Tubisia, jak pewnie oglądaliście. Strzela. A tu zabrałem stąd łóżko i wykopałem tam tunel, do którego wybierzemy się w trzecim odcinku. To jest taka baza cave'owa tylko. Wejście do jaskini. Jak widzicie, uzbierałem stag żwiru, przez który zrobiłem taką drogę tutaj, przez tą dolinę naszą. Droga będzie biegła od tego klocka. No właśnie. No. Nie wiem, czy te drogi po prostu pomiędzy odcinkami nie zrobię, bo mi się teraz nie chce jej robić. Gdyby tam biegło do tamto, to trochę zajmie nam. Trochę mi to zajmie robienie tej dróżki. Aha! Oszczędzam sobie tam te żelazne itemy na jakąś super wyprawę, bo teraz marnowanie tych itemów to... A, jeszcze jedno wam pokażę. Farma zboża, tu już zboże nam urosło. Wow, jak się wystraszyłem! Chodź tu, ty biała 7. Jezu, nie, nie chcę umierać. Nie dorób. Porkchopa, szybko. Kurde! W pokoju! Kurnie, zginiemy.
Ominiemy go i zabijemy, bo już mam dosyć bawienia się z tym. O, łuk nam wypadł. Da... Matko! <laughs> Gdzie skończyliśmy na naszej drodze? Może jakiś port tu kiedyś zrobię. Miałem taki pomysł, ale to na razie nie. Nie teraz. Może na odcinku, może pomiędzy odcinkiem. Kobel, żeby nie marnować żwirku. Ile nam tego żwiru tu brakuje? Nie mamy już żwiru. Może w tamtym domku jest. W tej bazie. Może jest w tej bazie żwir. Nie, same nasionka. To drogę nie zrobimy w tym odcinku. Nie zrobiłem planu, co zrobimy na tym odcinku. Nie, żadnych planów nie mam. Coś tu wywaliłem? Nic. Dirta możemy tu. Nie. Zrobię potem takie ramki na tych, żeby było wiadomo, gdzie co jest. Dużo skóry chyba będę musiał zbierać na to. Policzycie mi najwyżej. Albo nie liczcie za mnie, co ja sam sobie mogę policzyć. Chyba zmienię na kamienne te, bo ładniejsze są kamienne guziki niż takie. Zajmiemy się drążeniem następnego pokoju. To chciałem robić w tym odcinku, tylko zapomniałem. Tak, tu już okoblowałem sobie, bo tam tutaj węgiel był. Tu. To będzie wysokość taka. Tam to już mamy kawałek ściany okoblowany, więc trochę życia straciliśmy przez tego durnia białego, ale okej. No, już jest spoko na razie. Na razie nic nas nie zabija. Nic się nie respi na razie tutaj.
Dobra. Jak mi się uda, to dzisiaj jeszcze Margonem wrzucę albo Enplaya. Jak mi się uda oczywiście. Bo nie mówię, że wrzucę tak na pewno. Jak mi się uda oczywiście. Tutaj też kiedyś będzie pokoik, może do enchantu. To w tamtą stronę będzie pokój większy. Co jest za tą ścianą? Aha. To tylko na tyle może być większy pokój. No tu w tym pokoju będzie znajdować się portal do Netheru. I będzie odcinek, w którym będziemy eksplorować Nether, nie bójcie się. Nie, jeszcze nie. Jeszcze nic nie robimy. Pokój musi być trochę duży, trochę większy. Ua, żelazny nie będziemy marnować. Ze dwa co najmniej te kilofy zrobimy. 4 zrobimy, co nam szkodzi. Wiem, że już tak trochę dziwnie, że już w tym odcinku o Netherze myślę, ale... No ale... Myślenie nie zaszkodzi. No. Na tyle na razie pokój powinien starczyć. Jeszcze chyba jedną kratkę do przodu damy. I pójdziemy las. Dużo drewna, bo mamy coraz mniej drewna. Nie wiem, czy zauważyliście. Popatrzcie. Drewna mamy mało, więc... Krowy by się przydało albo świnkę znaleźć. Tutaj na tej na tym, o tam, o tu chcę kiedyś zbudować latarnię morską, ale to jeszcze nie w tym. Plany tylko. Są tylko plany. Ojeju, noc już się robi. Mamy żwir trochę? Nie, nie mamy. Może mi się uda dzisiaj jeszcze wrzucić tego Margonem albo Enply. Enply dzisiaj wrzucę chyba. Spać tylko w nocy, spać tylko w nocy, spać tylko w nocy. Może jakbyśmy bili w tą siekierą łóżko, albo łóżko by się nie chciało zniszczyć. No co jest?
Tu sobie damy pochodnie, żeby nam się pan Creeper nie zrespił. Bo pana Creepera nie lubimy. No. Policja jedzie za oknem albo karetka. Ale ja nie będę sprawdzał, bo mi się nie chce. Nowy dzień. Przespaliśmy się, no i idziemy. Okej. Poprawimy to. O, tam jest żwir, ale to nie teraz, nie chce mi się tam iść. Zabawimy się w drwali. Drewno rąbiąc. O! <laughs>